Witajcie, kochane lwy, na czytaniu na listopad dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok. Zobaczmy, co tutaj leci do lwów. Bardzo Wam dziękuję, kochani, za lajki, za subskrypcje, za komentarze, za łapki w górę. To jest dla mnie bardzo ważne, bo to jest też podziękowanie o, za moją pracę, za mój wysiłek <laughs> intelektualny i energetyczny, który dla Was czynię, z ogromną radością zresztą. Bardzo proszę również o pozostawienie komentarza, łapki w górę za, za te czytania, bo to jest dla mnie też bardzo ważna, zwrotna informacja, tak? Dobrze, lwy. Zobaczmy sobie. Hmm. Dobrze, kochani, zobaczmy, co Wy macie, kochane lwy, w głowie. Pięknie, Wasza karta. Król buław. Pewny siebie, silny, mocny, yy, widzący cel w tym, co robi, tak? Który ma ogromne poczucie własnej wartości, pewność kierunku, któremu zmierza, yy, ogromną siłę, moc, zdrowie, witalność. Pięknie. W takim razie, co odchodzi do przeszłości? Diabełek. Diabeł, który może Was w jakiś sposób wiązał, w jakiś sposób umęczał. Pozbywacie się tego pana ze swojego życia i bardzo dobrze, bo diabeł jest cudowną energią, bardzo pełną witalności, siły i, i pasji, ale może czasami nas zwieść na manowce. Trzeba z nim bardzo uważać. Dobrze, zobaczmy w takim razie, co jest w centrum czytania dla Was. Królowa Pentakli. Stabilność, komfort, zgoda z naturą, pewność tego, że jesteśmy w miejscu, które, w którym powinniśmy być, tak? Gdzie wszystko jest w harmonii, w balansie, w równowadze. Nasze sprawy, poczynania materialne również są zaopiekowane, mamy je pod kontrolą, nie musimy się o nic martwić. Bardzo ładnie.
W takim razie, jakie jest dla Was wyzwanie? Wyzwaniem jest pozostawienie jakichś spraw, które Was umęczyły, utrudziły i, i były dosyć no, burzliwe energetycznie. Te sprawy są już za Wami. Wyzwaniem jest wypłynięcie na nowe wody, spokojne, na może nawet i zmianę swojego dotychczasowego schematu wierzeń i myślenia, na wzrost duchowy, na spokój, mądrość i świadomy, świadome przeżywanie chwili obecnej, w której właśnie będziecie na tych spokojnych wodach, tak? Bardzo piękne, kompatybilne karty tutaj są ze sobą. Dobrze, a w takim razie jaka jest odpowiedź? <laughs> Cztery monety. Trzymajcie swoje zasoby przy sobie. Dobrze zarządzajcie swoimi finansami. Nie bądźcie zbyt rozrzutni, tak? Kontrolujcie to. To jest też trzymanie się swojego świata, swojego, swojego właśnie schematu myślenia. Nie wychodzenie naprzeciw nowym ideom, naprzeciw nowym, nowym pasjom, tak? Dopowiemy sobie jeszcze do tej karty, bo to bardzo, bardzo dziwnie tutaj razem te dwie karty grają. Nie wiem za bardzo, no zobaczymy, dopowiemy sobie. Dobrze, w czym tkwi Twoja moc, drogi lwie? W czym tkwi Twoja moc? W uwalnianiu się od niepotrzebnych myśli, w uwalnianiu się od sytuacji, które wydawałyby się bez wyjścia i bez możliwości ruszenia ani w prawo, ani w lewo, z przeganiania z głowy właśnie złych schematów myślowych i takich, które Was krępują i nie pozwalają pójść do przodu, tak? W tym tkwi Wasza moc. Potraficie sobie świetnie z tym poradzić. Bardzo dobrze. Jaka jest dla Was rada? Sprawiedliwość. Hmm. Co robić?
Mieć poczucie, że za wszystkie rzeczy, które do tej pory robiliście prawidłowo, zostaniecie wynagrodzeni, kochani. Również jeżeli mieliście jakieś sprawy urzędowe w sądach, jakieś procesy lub ważne sprawy, które chcieliście załatwić i które spędzały Wam sen z powiek, ta karta mówi, że zostaną one pozytywnie, sprawiedliwie załatwione. Pięknie, to zobaczmy w takim razie, co tutaj wychodzi nam naprzeciw przyszłości. Osiągnięcie, kochani, sukcesu, sukcesu spektakularnego. Będziecie zauważeni, będziecie w świetle reflektorów, będziecie, mm, będziecie mm, no, w takiej glorii i chwale i będziecie sami celebrować też tą, ten sukces. Także bardzo pięknie. No ale zobaczmy, co ten diabełek tutaj próbował Wam wtłoczyć do głowy lub do Waszego życia. Czego on dotyczył, diabeł. Mamy pazia, hmm, plotek. Jakiś plotek, jakiś pomówień, jakiś yy, języków, które niezbyt, niezbyt dobrze tutaj o Was yy, mówiły lub myślały. Wiązały się właśnie z tym diabełkiem. Od tego należy się odciąć definitywnie i zacząć kompletnie nowe, nowe myślenie, tak? Nowe działania. Mamy tutaj pazia pentakli. No to dobrze, dobrze, że to macie już za sobą. Dobrze, a sprawdźmy jeszcze sobie tutaj te sześć mieczy. Sześć mieczy. Stagnacja. Królowa buław. I siedem monet. Mhm. Tak, kochani, kończy się jakiś moment y, takiej stagnacji, takiego oczekiwania y, na to, co się wydarzy, tak? Może nie były zbyt sprzyjające okoliczności do tej pory, żebyście właśnie y, poczuli się stabilnie, pewnie i w balansie. Y, ale tutaj mamy królową buław, być może kogoś, kto y, pomógł Wam przerwać te złe pasą. Jakaś kobieta, która była pełna pasji, pełna werwy, wiary, pociągnęła Was nawet za sobą i namawia Was do Jeszcze chwili cierpliwości, tak? Bo te nasionka, które posialiście, za chwilę wydadzą owoce i za chwilę będziecie właśnie w tej energii takiego naprawdę usatysfakcjonowania, tak? I takiego wewnętrznego komfortu i spokoju. Dlaczego tutaj mamy cztery pentakle jako odpowiedź na, na wyciszenie, uspokojenie? Sześć buław. Ta sama karta. Tak, to Wam daje po prostu komfort psychiczny, właśnie utrzymanie tych finansów i śmierć. Utrzymanie tych finansów na wodzy, tak, albo może świadomość, że macie w zasięgu ręki wszystko, co Wam jest potrzebne do, do spokojnego życia. Daje Wam ogromną satysfakcję, ogromną radość, ogromny sukces, taką, taki właśnie komfort wewnętrznego raju, tak? Że mam wszystko, co mi do życia potrzebne, naprawdę niczego więcej nie potrzebuję, o nic więcej nie będę prosił. I tu mamy na wyjściu jeszcze śmierć, <clears throat> umiarkowanie i magik. No dobrze, ale zmiana, zamknięcie przeszłości jest nieuniknione, kochani. Trzeba zamknąć wszystko, co jest za nami. Czas na wzrastanie, czas na dobrobyt, czas na komfort, czas na mm, definitywne zamknięcie wszystkich starych spraw, które, i pozostawienie ich, które już nas nie budowały, które nam nie dawały szansy na wzrastanie, tak, na pójście do przodu. Okej, a zobaczmy hmm, tą waszą moc w tych ośmiu mieczach. Koło fortuny, kochankowie, wielka kapłanka. Kochani, same wielkie arkana. No bardzo znaczący chyba będzie miesiąc dla Was. Ta wasza siła, moc właśnie w pokonywaniu tych lęków, strachów i, i ograniczeń jest ogromna. Radzicie sobie tutaj ze wsparciem wszechświata waszego przeznaczenia, że wszystko, co robicie, jest nastawione na poprawę, na wzrost, na lepsze życie, na wybory, które będą z serca, tak? Jakiekolwiek wybory by to nie były, one będą pochodziły z waszego, z waszej duszy, z pragnienia waszego serca, tak? A nie rozumu, który podpowiada, lepiej zrobić tak, bo argumenty są za tym. Nie. Robicie, idziecie właśnie w tą swoją moc dzięki swojej pasji, swojej mądrości, otwarciu swojego serca i ogromnej intuicji. Tutaj mamy jeszcze wielką kapłankę, tak? Dobrze, a co ta rada tutaj oznacza?
Walcz, drogi lwie, o, o siebie, o swój dom. Tu mamy siedem buław, tak? Broń swojego świata, broń swoich światopoglądu, broń swojego domu, swojego zdania. Yy... Proszę, i słoneczko. Yy, czyli, kochani, będziecie wynagrodzeni. Będziecie wynagrodzeni. Ewidentnie tutaj mamy na wejściu jeszcze właśnie słońce, które daje ogromną moc, siłę witalną, radość, zwycięstwo. No tu mamy jeszcze to potwierdzenie na wyjściu z tego listopada. Także cudownie. A zobaczmy jeszcze, co Wam podpowiadają wyrocznia Kronik Akaszy. Na czym powinniście się teraz skupić? Na świadomości, że jesteś kochany. Uwierz, że zawsze jesteś kochany ponad swoje wszelkie wyobrażenie. No pięknie. trzydzieści sześć. Ja jeszcze doczytam tutaj. Hmm. Jesteś kochany ponad wszelkie swoje wyobrażenie. Jesteśmy bezwarunkowo kochani przez źródło, które nas stworzyło. Nic nie musimy zrobić i nie musimy nic zmieniać, aby być kochanymi przez Boga. Uniwersalna boska inteligencja jest głęboko w nas zakorzeniona w postaci bezgranicznego uznania dla naszej istoty. Intencją i przeznaczeniem duszy jest powrót do tego pierwotnego stanu duchowej świadomości i nieskończonej bosko- boskiej miłości. Ludzkie doświadczenie dostarcza nam wszystko, co niezbędne dla wzrostu. Każde jedno wydarzenie może nas nauczyć, jak bezwarunkowo kochać siebie oraz innych. Dlatego jedyną, prawdziwą intencją każdego kroku czynionego w życiu jest odkrycie autentycznej miłości do siebie. To są, kochani, te wybory właśnie z serca, z duszy, tak? Które robicie we własnym życiu. Poczucie bycia niekochanym lub pełnym wad jest równoznaczne z uznaniem, że Stwórca popełnił błąd w naszym przypadku. To nieprawda. I szczerze powiedziawszy, czysta niemożliwość. No dobrze, jest jeszcze taka informacja, że jeżeli ta karta przypadła właśnie Wam w udziale, jesteś proszony o zaakceptowanie faktu, że jesteś zawsze kochany ponad swoje wszelkie wyobrażenie. Pięknie. Pięknie, kochani. To zobaczmy jeszcze, co nam mówi wyrocznia czterech elementów dla Was. Oprócz tego, że jesteście kochani, to mamy jeszcze pustynię, która informuje nas, to jest numer trzynaście, tak? trzynaście.
Wytrzymałość w przyjmowaniu, sprężystość w decyzjach, tak? Elastyczność w podejmowaniu pewnych decyzji w trudnych okolicznościach. Jest to, to jest różnica pomiędzy byciem samotnym a wyborem bycia w samotności. Tutaj elementy cztery podpowiadają, że w życiu nie chodzi o gromadzenie dóbr. Tak? W życiu nie chodzi o gromadzenie dóbr. Tu się odnoszę tutaj do tych czterech pentakli. Przyjemność z bycia ze sobą sam na sam, komfort, bezpieczeństwo, zbieranie sił, radość z prostoty istnienia. Taka jest ym, treść, tak, w tej karcie. Bycie samowystarczalnym, ale nie bycie samotnym. Celebrowanie właśnie tego stanu, który jest Wam po prostu potrzebny i niezbędny do tego, żeby zebrać siły, żeby ruszyć tutaj w nowe drogi z nową nadzieją, z nową miłością w sercu, z ogromnym poczuciem, że jesteście zaopiekowani, że jesteście prowadzeni. Pięknie. To zobaczmy sobie jeszcze, jakie afirmacje tutaj dla Was są słowa mocy, o czym warto byłoby pamiętać. Kontroluję to, czym jestem. Kontroluję swoje myśli i emocje. Czuję i kocham siebie. Pięknie. Pięknie, kochane lwy. Bardzo, bardzo taki miesiąc, powiedziałabym, refleksyjny, ale dający duże nadzieje i możliwości na pójście do przodu, tak? Super. No wyjście macie przepiękne tutaj z tego, z tego listopada, także y, warto tutaj pobyć samemu trochę ze sobą, przemyśleć pewne rzeczy, uzmysłowić sobie, że naprawdę y, jesteśmy pod ochroną, pod opieką, jesteśmy prowadzeni, jesteśmy kochani, jesteśmy obdarowywani y, codziennie. Bądźmy, kochani, za to wdzięczni. Wdzięczność przygarnie do nas jeszcze więcej cudownych synchronizacji, cudownych możliwości, wspaniałych ludzi i wspaniałych sytuacji, które dadzą Wam ogromną radość i satysfakcję. Dziękuję, kochane lwy. Do zobaczenia.